Słynna kaczka zniknęła! 17-metrowa, gigantyczna gumowa kaczka poszła z wiatrem w Chinach. Ach, czy to nie urocza kaczuszka? Holenderski artysta ogrzał serca ludzi na całym świecie swoim dziełem. Od Sydney przez Hongkong aż po Osakę. Ale nie zawsze jej losy były wesołe. Na Tajwanie strasznie się pobrudziła. Zeszło z niej powietrze, a nawet została rozerwana. Tymczasem w Chinach ten wielki ptok po prostu zniknął. Tak, nie ma go! Z naszych ustaleń wynika, że w miejscu, gdzie ostatnio była widoczna kaczka, czyli na rzece Nanmin, zerwał się gwałtowny sztorm. Silne prądy zerwały łańcuchy mocujące kaczkę. Przewróciła się ona i odpłynęła. Kaczka? Nie ma kaczki. Kaczka? Nie ma kaczki. Kaczka? Nie ma kaczki. Niektórzy obywatele są zmartwieni jej losami, bo w końcu wiadomo, że Chińczycy jedzą absolutnie wszystko. Władze proszą o kontakt w razie gdyby ktoś zauważył ptaka unoszącego się gdzieś w rzece. I mimo tego, że wielu cieszy się, że ten kicz w końcu zniknął, jeśli kaczki nie uda się znaleźć szybko, zostanie wyprodukowana nowa i wróci na swoje miejsce. No cóż.